Cześć, tu Łukasz i zapraszam do mojego daily vloga. Pomyślałem sobie, boli mnie gardło, nie mogę nagrać tego, co chciałem, czyli tak o mnie. Drugi odcinek starcia ulubieńców, bo mam nowe pomysły. To pomyślałem sobie, czemu by nie nagrać daily vloga. Tak naprawdę to ja nie mogę nie robić nic, to jest przerażające. Dla mnie takie dni są nudne, bezwartościowe i dlatego myślałem sobie, a skoro jeszcze gdzieś wyjeżdżam, czyli jadę do Zuzi, i też do lekarza właśnie, z tym moim gardłem, to czemu by nie nagrać? A ja bardzo lubię to robić, to jest sens. No i moi drodzy, rano pięknie świeci słońce, choć z tą pogodą to nigdy nic nie wiadomo. A tak naprawdę to dobra, let's go, ciekawe co się okaże u lekarza. Ale myślę, że jestem uleczalnie chory. 6 dni najlepiej w domu. Moje drugie w sumie śniadanie u siostry, które ja sobie zrobiłem. Takie bardzo zdrowe, bo lubię zdrowo. Czasem lubię zjeść serek wiejski, po prostu z pudełeczka na łyżeczce i kiwi pyszne. To jest zielona, czy nie? Nie. Rozumiem. I zaraz muszę spadać.
Cześć, piję herbatkę, miu, miu, miu.
Ja mam taką samą i wcale nie jesteś taka oryginalna.
Patrz, pokaż to masło.
Aj, mamy big masło. <laughs> Ja może to masło gospodarcze jest.
Wielki chleb.
Wszystko big. U Boruckiej wszystko jest po prostu największe.
Aha, w sumie tak, oni wiedzą, jak mam na nazwisko.
Tak, tak. A wy wiecie, jak mam na nazwisko? Nie powiem wam na razie, może wyśledzicie.
Wiedzą! Wszędzie się podpisujesz.
Wiedzą. W blogu, ale kto czyta mojego bloga, nie? Z drugiej strony, o, Meruś.
Merunia.
A, i co mamy do jedzonka? Mamy jajecznicę. Powiedz mi, Zuzia, z czym ta jajecznica jest, bo ja widzę cukinię na pewno.
Jest poplątanie, jest szynka, pieczarki, cukinia i chyba trochę salami gdzieniegdzie.
Albo szynka ogólnie, nie? Ale pyszny smak na maśle. A my potem pochodzimy z Mercy na spacer i mam nadzieję, że będzie dzisiaj fajnie. Jestem dzisiaj u ciebie do 19.
I Łukasz jest chory, ma coś z gardłem.
No i chory jestem. Zuzia, obroń mnie, powiedz mi, jak będą komentarze na temat mojego głosu, to powiedz.
Antybiotyki bierze.
No właśnie. A więc fajnie będzie.
Czymś.
Cześć! Słyszycie nas w ogóle, bo nie wieje, to już wieje właśnie.
<laughs> Bardzo wątpię, że nie słychać chorego, ten mnie atakuje.
O Jezus Chrystus, mak się nie spodziewałam. Taki trochę pognieciony Łukasz, wyprasuj go żelazkiem.
O.
I tam my. A można dać na film tygodnia serial?
Można nie zrobić banerki?
Oglądamy sobie panierkę. I pracujemy nad nowymi rzeczami. Moim marzeniem też jest wystąpić w odcinku w worku.
Ale taki co, że takie psychiczne są te fotki?
Ale powiedziałaś, że jesteśmy turystami na polu?
<laughs> W ogóle w tym samym czasie wkleiliśmy takie identyczne fotki, jak siedzimy w tym polu jak debile. Jemy zupę gulaszową.
Głos mi się już kończy i papa, dziękuję za wszystko, pa!